Krótko tym razem. Widziałem w internetach, w telewizjach i radiach słyszałem, a nawet z raz czy dwa ktoś osobiście do mnie powiedział, że mężczyźni boją się silnych kobiet. Zwykle powtarzane przez kobiety pośredniego sukcesu. Napisałem książkę pod tytułem Jak osiągnąć sukces, która osiągnęła sukces, co było moim pierwszym i wielkim życiowym sukcesem i teraz, jako kobieta sukcesu, udzielam się medialnie, żeby puścili do dróg trzeciego wydania i mój sukces był większy. Lub kobiety do tytułu aspirujące. Panie pozwolą, że zaprzeczę i wyjaśnię, w czym rzecz. Nie każdy najwyraźniej na biologii uważał i fakty łączył ze sobą. A zatem my się kobiet silnych wcale nie boimy. Po pierwsze dlatego, że na co dzień, od lat najwcześniejszych, mamy do czynienia z silnymi mężczyznami. Ci od silnych kobiet różnią się poza samą siłą, tym, że są bardziej bezwzględni i brutalni, zarabiają więcej i większy sukces osiągają, nie wahając się przed wdeptaniem w ziemię każdego, kto stanie im na drodze. Chodzi o to, że nas silne kobiety nie pociągają. A to z powodu prostego uwarunkowania ewolucyjnego, z tego samego, dla którego paniom się silni mężczyźni podobają. Poza pełnymi piersiami i szerokimi biodrami, które pokazują płodność partnerki i zdolność do wykarmienia potomstwa, szukamy partnerek czułych, wrażliwych, spokojnych, opiekuńczych i posłusznych. Bo takie nie tylko załapią, o co dzieciakowi chodzi, jak ryja drze, ale jeszcze się nim dobrze zaopiekują. A jak przyjdzie przed wilkami albo niedźwiedziami spierdalać, to nie będą się kłócić o to, w którą stronę. Kobieta sukcesu, kobieta silna jest zaprzeczeniem tych cech i najzwyczajniej w świecie nie jest pociągająca. A że nie ma siły straszniejszej niż gniew kobiety wzgardzonej, to mamy plucie jadem i warczenie na antenie. Bo panowie obawiają się o swoją pozycję. Skarbie, najsłodsza, cukiereczku, na moją pozycję oprócz ciebie dybie jeszcze kilku dużo bardziej bezwzględnych, wrednych i bezkompromisowych skurwieli. Wolałbym ciebie i twoje koleżanki niż tych skurczybyków.